Nigdy nie wierzyłem w wielkie słowa. Miłość, przeznaczenie, bratnie dusze. To wszystko brzmiało jak cytaty z taniego romansu, dopóki nie poznałem jej. Miała w sobie spokój, który koił moje lęki i śmiech, który potrafił rozproszyć najciemniejsze myśli. Spotkaliśmy się przypadkiem, chociaż teraz mam wrażenie, że to był jeden z tych przypadków, które zostają w człowieku na zawsze. Z początku było zwyczajnie. Rozmowy o niczym przeradzały się w rozmowy o wszystkim. Siedzieliśmy godzinami w kawiarniach, spacerowaliśmy bez celu, a świat, ten cały hałas i pęd, jakby nagle przestał istnieć. Zakochałem się, cicho, ostrożnie, jakby każde słowo, które wypowiadałem, mogło ją spłoszyć. Ale ona nigdy nie spojrzała na mnie w ten sposób. Zawsze byłem dla niej kimś ważnym, bliskim, ale nie tym jedynym. Gdy opowiadała mi o kimś, kto pojawił się w jej życiu, uśmiechałem się, choć czułem, jak coś we mnie pęka. Nigdy nie miała złych intencji, po prostu nie kochała mnie tak, jak ja jej. Nie miałem odwagi jej powiedzieć. Może bałem się, że jeśli wyznam prawdę, stracę nawet to, co miałem. A może po prostu wiedziałem, że to niczego nie zmieni. Dziś już jej nie widuję. Nasze drogi rozeszły się naturalnie, bez dramatów, bez pożegnań. Ale czasem, kiedy słyszę melodię, którą razem nuciliśmy, albo gdy mijam miejsce, gdzie ostatni raz się śmiała, wszystko wraca. To nie była historia miłości spełnionej, ale była prawdziwa. I może właśnie dlatego tak boli.